Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak królestwo nie może przynosić owocu sam z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie.
Te słowa, które dzisiaj słyszymy, to jest naprawdę dobra nowina, dlatego że Pan Jezus nam mówi, że będzie w nas trwał. On będzie w nas trwał. Jednocześnie daje nam polecenie, czy woła o naszą odpowiedź miłości, żebyśmy my też w Nim trwali. Ale dobra nowina jest w tym, że On nie zawiedzie. Tego możemy być pewni. Jeżeli ktoś może zawieść, to my sami, przez to, że za bardzo ufamy sobie, a za mało Bogu. Miłosierny Bóg, który przebacza, miłosierny Bóg, który pierwszy wyciąga do nas rękę, jest tym, który mówi: ja w was będę trwał. Wy wytrwajcie we mnie. Dobra nowina Bo cały czas Jezus nas chce karmić. Cały czas jest tym, który chce dawać siłę, budzić serce, bo trwanie winnej latorośli w krzewie to jest połączenie życiem, połączenie karmieniem, połączenie pokarmem, budzeniem nadziei, budzeniem serca. To robi Bóg w nas i nie przestanie. Jeżeli coś szwankuje, to znaczy, że gdzieś się pogubiłem. Gdzieś zapatrzyłem się w siebie, w problemy, w sprawy, które męczą. I tak się dzieje, tak wygląda życie, że ktoś nam coś mocniej powie, ktoś gdzieś mocniej zareaguje. Idziemy do kościoła, ale zahaczyliśmy o sklep wcześniej i tam jakaś była scysja, jakaś awantura. Już jest trudniej. No. Już ktoś tam pomógł zniechęcić się odpowiednio. Ale Jezus jest tym, który sok swój z krzewu do latorośli chce cały czas dawać. On jest tym, który cały czas karmi. Chce, żeby był non-stop ten przepływ pokarmu, bo On jest pokarmem, ciałem i krwią naszą. I w ten sposób cały czas nas użyźnia, cały czas daje nowe tchnienie, podnosi na nowo. I my widzimy ten proces, który się dokonuje, o ile mu pozwalamy. Bo są takie chwile w naszym życiu, kiedy się zniechęcamy, kiedy mówimy już nie. Już nie chcę, już nie mogę. I to jest to wołanie Jezusa: wytrwajcie we mnie, bo ja w was będę trwał. Wy wytrwajcie. Niech zniechęcenie nie dominuje. A jak zadominowało, to wracajcie. Wracajcie od razu. Im szybciej, tym lepiej, bo On jest tym, który karmi. On jest tym, który chce, żeby ten przepływ Bożej mocy, przepływ ducha, tchnienia ducha nieustannie w nas wchodził. Nasze serce potrzebuje jakiegoś usposobienia na to ciągłe bycie pod tą kroplówką Bożą, ciągłym byciem karmionym w taki sposób, żeby to dochodziło do nas. To jest to połączenie krzewu winnego i latorośli, to żeby te soki mogły przechodzić, to potrzebują i odpowiedniego nawodnienia, i gęstości odpowiedniej, żeby to się mogło dokonywać.
Ja chodzę oddawać krew, to trzeba wcześniej wypić trochę wody więcej. Trzeba być przygotowanym, żeby to mogło się dokonać. Ja oddałem dużo już krwi, chociaż tutaj w kościele, teraz na mszy świętej, oddałem 35 litrów krwi, tam troszkę więcej może, a tutaj jest osoba, która ponad 200 oddała już. Tutaj na mszy świętej z nami, Jacek, to mógłby o tym więcej powiedzieć, no ale jeszcze nie jest diakonem, żeby to mógł mówić tutaj na mszy świętej. Może coś się kiedyś dokona. Natomiast to doświadczenie, że się idzie, żeby dać coś z siebie płynnego, to nie jest sok, tak, ale krew, którą daję, wiem, że potrzebuje jakiegoś przygotowania, że mój organizm tego potrzebuje. Bo inaczej będzie wolno szło, będzie coś nie tak, albo nie dopuszczą do oddania krwi. I to niedopuszczenie czasami, bo mam złą kondycję, to jest to samo, co w połączeniu z Jezusem winnego krzewu i latorośli, że czasami nie przepływa, nie przychodzi. Jestem w kościele, jestem wierzący, jestem blisko, ale nie trwam. I to jest ten trud, to niezrozumienie, że nie trwam. I my to widzimy. My się z tego spowiadamy. Mówimy o tym Panu Bogu. Jesteśmy obok, jesteśmy wierzący, ale nie ma trwania, które karmi. I gdy widzimy, że jestem przy Bogu, a nie jestem karmiony, to idziemy do spowiedzi. Idziemy pojednać się z Bogiem, żeby na nowo w Nim trwać. I tak rozumiemy tę Ewangelię w praktyce. Ona tak się dzieje w naszym życiu. Czasem jest tak, że zmagania, które mamy, są tak duże, że potrzebujemy, tak jak po chorobie, trzeba troszeczkę inny pokarm zjeść. Kleik jakiś i tam żona czy mama gotuje taki, żeby przejść po jelitówce czy po czymś, ale to chwilę. I podobnie jest z nami, że potrzebujemy, Panie Jezu, mów wyraźniej. Mów do mnie, albo dotknij mnie w taki sposób, żebym to przyjął, bo nie mogę przyjąć inaczej. Jestem zbyt poharatany, coś się wydarzyło, czy grzech mnie rozjechał w taki sposób, że nie wiem, czy w ogóle wrócę jeszcze, czy nie jestem już przekreślony, bo zrobiłem to czy tamto. Jezus, dobry lekarz, który na nas czeka, Czeka, żeby wrócić i trwaj we mnie, bo ja chcę w Tobie trwać i będę. To jest najwspanialsza dobra nowina, że Bóg z nas nie zrezygnuje. My możemy się poddawać, ale wtedy On będzie czekał, bo jest miłością, a miłość czeka. Miłość jest cierpliwa, czeka. I taki jest Bóg dla nas. Dzisiaj to sobie chcemy przypomnieć, do tego wrócić, do karmienia nas nieustannie. Pan, który przychodzi i chce, żebyśmy byli silni, żeby w nas była moc Boża, żebyśmy byli mocni Jego mocą. On to robi. A później jest owoc tego trwania w Bogu, tak jak winna latorośl przynosi owoce, tak i my mamy przynosić owoce życia. Te owoce w naszym życiu, tak jak winnej latorośli, są przeróżne. Ta stukrotność, czy sześćdziesięciokrotność, ale w ogóle owocowanie jest od bardzo wielu rzeczy uzależnione. Jak ktoś jest smakoszem wina, niektórzy nie tylko regiony rozróżniają, ale rozróżniają, że na tym stoku, na tej górze i to wino ma taki smak, a tu ma taki smak, czy owoce winnego krzewu mają taki smak w tym miejscu, a tutaj taki. Tamten rok był inny i rozróżniają, że to pochodzi z tego roku, bo było mniej słońca, bo było więcej słońca. Dlatego jest potem inny smak owoców. I my też możemy być w tej samej wspólnocie. Możemy być w tym samym powołaniu, mieć tę samą liczbę dzieci i te same zawody, a owoce są trochę inne. Trochę inny smak, trochę... Oczywiście można to wziąć w region i ze Szczecina owoce są takie, albo z Polski są takie. Można w ten sposób. Ale jak dojdziemy do serca człowieka, to dojdziemy do tego konkretnego stoku, tego konkretnego roku i ktoś, kto jest wytrawnym smakoszem, a taki jest Bóg, on smakuje bardzo dokładnie to, co robimy, jak robimy, jak owocujemy w nim. I on rozpoznaje tę różnicę, jest zachwycony jednym i drugim i potrafi to rozróżnić. My też to rozróżniamy trochę, ale przynosimy różne owoce i to nie jest tak, że te są gorsze, czy te są lepsze. Jest różny smak i różny gust później.
U jednego będzie to, że ma więcej cierpliwości, u jednego to, że ewangelizuje na zewnątrz, a trzeci każdemu proponuje modlitwę, komu jest ciężko i modli się wstawienniczo, a kolejny poświęca czas na rozmowy z ludźmi i w indywidualnych spotkaniach daje im nadzieję. Przynosimy w różny sposób owoce. Ktoś zatrzymuje z was, zatrzymuje się na dziecku, które jest dzieckiem trudnym i sprawia kłopoty i trzeba mu poświęcić więcej czasu, a inny ma ułożone dzieci, nie ma tego problemu, ale ma za to czas, żeby zaangażować się we wspólnocie w jakiejś rzeczy. A ktoś w ogóle nie ma dzieci i przez to się może angażować. To są te różne owoce i nie ma co porównywać, ale wino bardzo konkretnie, no i porównanie Pana Jezusa jest z winnym krzewem. Latorośl, winny krzew i owocowanie. I nie ma co, to mówi w czasie Eucharystii jeszcze te słowa. Więc porównanie nie tylko z winem, ale też i z Eucharystią, w której nas karmi. I jest coś takiego, że karmiący Chrystus, który daje nam swój pokarm, niezależnie czy przyjdziemy karmić się Nim, czy nie, czy będziemy w danym dniu w kondycji, że możemy Go przyjąć, czy nie będziemy w takiej kondycji. On i tak jest dla nas. I tak jest pokarmem. I tak jest tym, który się udziela. To są krople krwi, które spadają z krzyża i albo one spadną do naszego serca, żeby nas użyźnić, aby nas nakarmić, albo spadną na ziemię. I taki jest Jezus. On w tym wszystkim i tak jest dla nas. I tak jest tak dobry, że chce, żebyśmy nieustannie doświadczali Jego uzdrowienia, Jego obecności, Jego transfuzji, tej wymiany, która się ma w nas dokonywać. Jak widzisz, że stajesz się gorzki, żeby wymienić to na krew słodką, żebyś był słodki. Jak widzisz, że stajesz się człowiekiem bez wiary, żeby to wymienić wszystko na wiarę, żebym cały stał się człowiekiem wierzącym, żebym patrzył tak w tych sytuacjach, w których jestem, żeby cały mój organizm stał się zdrowy. To dokonuje w nas Bóg i to dzisiaj chce robić. Robi to, już zaczął, ze mną już zaczął. Jeszcze przed naszym uwielbieniem od godziny miłosierdzia.
Bądźmy w tym dzisiaj otwarci na to trwanie w Nim, wiedząc, że w tym trwaniu to dokonuje się, że On trwa jako On jest wierny, ale tam w tym trwaniu chodzi o wymianę. O wymianę, że ja Mu oddam to, co trudne i grzeszne, ten płyn i ten sok, a On mi da życiodajny, nowy, pełen tchnienia, odpowiednio nawodniony, aby mógł przynosić owoce, aby moje winogrona, aby to wino, które ze mnie będzie, dawało radość rodzinie, światu, bliskim i żeby miało smak ten najlepszy, ten przez to, że to jest całe od Boga. Amen.